Witam serdecznie, Odyn z tej strony, moi drodzy. Przyszedł ten czas, że trzeba już stąd wyruszyć. Byłem tu u Andrzeja i u Emilii z jakieś chyba 5 czy 6 dni. Jednego vloga mieliście z tego z Lido. I dzisiaj wyruszam. Właśnie, pierwsza sprawa jest taka, że <laughs> muszę uzbroić się tutaj przynajmniej w jakieś 40 litrów wody, żeby mi starczyło na podróż, nie? Bo to auto lubi wodę żreć z chłodnicy. Teraz nie ma w ogóle. No właśnie, napełniamy. Wlałem mu pod kurek i na razie nic nie ucieka, o dziwo. Nic mi tutaj... No może trochę, no. Odrobinka. 20 litrów mam w prysznicu. I 15 plus 5. No to 40 starczy. Dostałem wyprawkę od Emilii. Dziękuję. Pączki, woda, kurka wodna. No i palimy dziada po tych... No, dziad stał z jakieś 4-5 dni. Zobaczymy, czy odpali. Powinien. Tu miał ciepło, fajnie, nikt na niego nie krzyczał. Pięknie odpalił. Cześć gołąb, dawno się nie widziałem. No i jedziemy. Zobaczymy też, jak się będzie zmieniała pogoda wraz z postępem podróży. Tutaj na tą chwilę mamy 18,5 stopnia. Mnie już w nosie kręci, przyszła tu już wiosna, jak nie wiem. Kicham co chwilę. No jest super, super pogoda po prostu w Wenecji. Koło Wenecji. Paliwo troszeczkę staniało. Czyli troszeczkę. Kosztowało 2,30, 2,40, a teraz kosztuje 2 i 2,10, coś takiego, nie? Także 30 centów przez 5 dni. To jest to miejsce, gdzie kończą się Włochy, a zaczyna się Słowenia. No panie, pan jedzie tu? Pan się zdecyduje. I jesteśmy w Słowenii za 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Słowenia.
Za 50 metrów na rondzie trzeci zjazd.
O, od razu jest ten Tankstela. Ciekawe ile. Zatrzymałem się na małe żarcie. W Słowenii przed górami, przed tą całą przełęczą. Znaczy już trochę wjechałem, bo już się właśnie zaczęło. Zjem sobie coś i jadę dalej, ale pogoda jest taka zarąbista, że nie wiem, z 20 stopni chyba jest. Co tu się dzieje? Chyba coś płonie. Helikoptery, straże pożarne. Byłem na samej górze i tam był śnieg, ale tak się zapatrzałem, że nie włączyłem kamery. A teraz już zjeżdżam z tej przełęczy. Bardzo ładna pogoda. Chociaż tam było zimno, nie wiem, z 3 stopnie. Tutaj też, no trochę śniegu jest na poboczu. Diesel kosztuje euro 50. Także pół euro tańsze paliwo.
Nie ma źle, po 380 kilometrach dopiero <laughs> muszę zatankować wody. Zupkę chińską ktoś ma? Hopa! Jupi! Ale biery! A nie, już nie biery, już mu nie leci, już mu nie spada. Od razu mu spadło na 90, nawet mniej jak 90. Się ochłodził! Jedziemy dalej, nie ma to tamto. Jaki pałacyk! Słoweński pałacyk. I w korku stoję. Coś się tu zderzyło chyba. Nie chyba, ino na pewno. Podjechałem na słoweńską stację i tankuję za euro 54. Natankuję do pełna, bo już mi się nie chce po drodze gdzieś zatrzymywać. Cieknie? Nie cieknie. We Włoszech ostatnio zatankowałem za 142 litry chyba. A tu 93,61. Dobra, starczy. No i witamy w Węgrzech. Hungary, Hungary. Zimno, ale jadę ile będę miał sił, jadę. Jeszcze 7 godzin 34 minuty, czyli 526 km. Może dzisiaj dam znać. Dam znać. Chyba jednak nie dam rady. Jak już mówię, że dam znać, to chyba będzie ciężko. Mamy godzinę 21:41, a o 5:17 planowany przyjazd. A raczej za jakąś godzinę się walnę spać albo za dwie. Mamy kolejny dzień i zatrzymałem się w Słowacji, w połowie Słowacji o godzinie 1 w nocy i mam dzisiaj do przejechania tylko 4 godziny 20 minut. No i w tym celu, no dziadek nie chce odpalić, co jest grane. Musi ładnie odpalić. Dobra. Odpalił ładnie i możemy jechać. Właśnie przelewam wodę, bowiem zagrzało się. Ale już zostałem poinstruowany, że teraz muszę poczekać jakieś 20-30 minut, żeby silnik ostygł, a nie lać zimną wodę, bo może coś tam pęknąć. Ja tego w dalszym ciągu nie rozumiem. Nalałem mu teraz 9 litrów wody i przestało lecieć wszystko.
Jest woda, nie leci. Ja tego nie ogarniam zupełnie. Nic a nic nie ogarniam. Musiało być tutaj jakieś zamczysko. To jakieś, kurde, no ładnie to wygląda. Cóż to jest? Ale fajne. Mieścina w środku zamczyska. Ukraina woła o pomoc. 21 stopni w tych Czechach jest. Przepiękna pogoda, nawet we Włoszech. 21 we Włoszech mi nigdzie nie pokazywało. To w tych Czechach jest cieplej. Ciekawe, ile będzie, jak do Polski wjadę, bo za chwilę będę wjeżdżał. Właśnie wjeżdżam do Polski, a na termometrze jest 22. Proszę bardzo. Polsza i 22 stopnie. Po co ja do tych Włoch jechałem? Jakie tu w Polsce są piękne drogi. Witamy w wielkim świecie na chałupki. Jest kolejny dzień i jadę na Odyńce. Jesteśmy w Odyńcach. Jak ja dawno tu nie byłem. A tu jak na zwykle nawalone kartonów. Dzień dobry.
No, dzień dobry.
Cześć młody.
Dzień dobry, podróżniku.
Cześć młody, dzień dobry.
O!
Dzień dobry, braciszku.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Patrzcie, jest ta nowość. A macie Deusa dwójkę tu? Czy nie ma?
Nie no, bieda jest.
Niezłożonego.
Niezłożonego.
Możesz kupić.
Ale to wygląda jak Simplex, bez kitu.
Weźmiesz na fakturę, koszty będziesz miał.
To wygląda typowo jak Simplex. No zobaczymy. Na razie nawet nie będę z niego korzystał, bo chyba że jutro może się przejdę z nim. Ale na tamizę z taką sondą to można, wiesz, kiedy będą małe sondy?
Malutkie sondy do tego? Za tydzień powinny być, ale nie wiem, czy osobno.
Ale szóstki takie małe, okrągłe?
Ale to będzie w zestawie, nie?
Osobno do kupienia powinny być jakoś 3 tygodnie, 4 tygodnie później po przyjściu Pro Paka.
Dobra, propak.
Czyli za miesiąc około.
Powiedzieli mi, że tylko do tego się nadaje. To robię. Jedziemy do centrum. W zasadzie już jesteśmy. Odebrać moją pieczątkę, bo muszę faktury wystawić. Sosnowiec łączy, kto by pomyślał. Tak jak mój brat powiedział. Sosnowiec łączy, ale buduje bariery. Jest piecząteczka. Będziemy wybijać faktureczki. Robię teraz lekkie porządki w busie. No i będę na dniach. Dzisiaj albo jutro.
Mechanika jakiegoś szukał. Jakiegoś mistrza w swoim fachu, który zrobi i za miesiąc się... No, właśnie. Biorę Deusiaka, bo on ze mną jedzie na Tamizę na pewno. Ja jeszcze nie wiem kiedy, ja się teraz wszystkiego dowiaduję. Muszę popłacić jakieś faktury, jakieś pierdoły, głupoty. Będę coś wiedział więcej, to wam powiem na pewno. Dobra, muszę do DPD jechać z paczkami. Przylazłem na spacer przed oddaniem tych paczek. Moje ulubione miejsce na Śląsku, czyli Hubertusy Morawy Borki. Przepięknie tu jest. I te kaczuchy tak śpiewają. Albo jakieś tam inne ptoki. Boskie miejsce, polecam. Dolina Pięciu Stawów. DPD! Zamawiacie dzisiaj, a jutro przesyłka dochodzi. Tak przynajmniej zawsze się dzieje. O dziwo. Patrzcie, gdzie jest dziadek. Ale będzie mycie. A sponsorem jest Morze Bałtyckie. Jeszcze jakaś dwójka by się przydała. Są dwie. Morze Bałtyckie sponsorem mycia dziadka. Mamy tu ile? 15 starczy. Zobaczcie, jakie jest czyściutkie. Ja cię chrzanie. Ta T4 jest taka śliczna. Nigdy jej nie sprzedam. Będę ją jeździł miliardy kilometrów. Okej, mamy wieczór i ja się z wami żegnam. Jak mi się coś ułoży w głowie i będę miał jakiś plan, coś ciekawego, to wtedy się na pewno włączę i się zobaczymy i wam to opowiem. A jeżeli chodzi o ten odcinek, to będzie już wszyściutko, także trzymajcie się, tyle z mojej strony. Na cześć.